Siemeczko, z tej strony Piotrek xZiomek, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 2015 na typowej polskiej wsi V2. Jest to odcinek już trzeci i dziękuję, że pod dwoma poprzednimi odcinkami wbiliście w 25 12 łapek w górę, a w 11, 26 11 łapek w górę, więc jest mi niezmiernie wesoło, wesoło. I mam nadzieję, że teraz wbijecie 15 i odcinki będą się pojawiały dwa razy w tygodniu, tak jakby na przykład. No a dzisiaj z nami jest Marcin.
Siemaneczko.
I dzisiaj zajmiemy się prasowaniem. On będzie prasował swoje pole prasą kostkującą, ja rolującą. No i od razu mówię, że musimy zamienić się ciągnikami, ponieważ nagrywaliśmy przedtem, to ta Sipma do jego traktoru po prostu była jakaś zbugowana, bo ja chciałem mu zbierać, a mój traktor był za słaby, żeby uciągnąć po prostu prasę rolującą, więc dobra. Ja już otwieram tutaj bramę. Ja biorę sobie tego Ursusa. Mam nadzieję, że tak nie będzie.
Spoko.
Laga teraz jakiegoś dostałem. <clears throat> Twój dźwięk słyszę, mam laga. Tu, tu, tu. O nie, nie miałem laga. Jak to chodzi, to jestem... Jak to chodzi, to jestem, kurczę, nie wiem kim.
Ja ci powiem, że głośna ta 60 twoja.
Ale jak, wiesz, jak to cichutkie jest? O kurde. Jak to cichutko chodzi, no naprawdę. Dzisiaj może troszkę dłuższy odcinek zrobimy. A zależy, kiedy ja to dodam, bo ja nie wiem nawet kiedy to dodam. Jak będę miał czas.
Jak najwcześniej.
Bo mam jakiś zamiar chyba zmieniać dostawcę internetu. Coś tak myślałem. Zbiera to? Zbiera. Okej, skończyło się to fajne.
Ej, możesz mi ją rozłożyć tak na bok? Wiesz, o co chodzi?
No, no.
No dobra, dzięki.
No problemo, my friend. A to chłopie, to easy. Ej, nie zbieram. Why? A podbierak upuściłeś?
No, może to ty musisz opuścić.
No zejdź. Nie mówcie, że no jakiś bug jest. Zejdź, wyłącz to całkiem.
Ja to podniosę wszystko. Złożę. Zamknę. Zejdź z tego najlepiej. Może teraz coś. Czyli zrobimy tak. Rozłożymy klapę pod ten i to rozłożymy. Ja teraz to zrobię, zobaczę, czy to będzie się zbierało. No i proszę. Dobra, jedziesz. Tak, jakiś chyba bóg był, a jak nie będzie tobie zbierał, to nie wiem.
Dzięki.
I teraz powiesz, że ci nie ruszy do górki. Powiesz to, tak? Nie ruszy ci.
Ej, ani do przodu, ani do tyłu.
A może... Aha. Same błędy dzisiaj.
Jak nie urok, to stać.
Jedziesz. Masz ręczny przecież na drive control ja tutaj wgrałem, nie pamiętasz? A, ja już mam belkę pełną, no tak. I dzisiaj jeszcze będziemy karmić krowy.
Jedziemy.
Znaczy nie karmić krowy, tylko będziemy po prostu
Zbierać belę.
tak zbierać sobie belę. Ucieka bela, łap. <laughs> Majster.
Ale zapieprzę.
Więc jeszcze dzisiaj będziemy belę rozrabiać, żeby krowom dać trochę słomy do obory. Więc to dzisiejszy jest plan. No i to wiesz, jak ładnie idzie? To nie ma co mówić, to nie ma co porównywać, że tak powiem.
Bo to moje.
Kurczę, to pięknie. Tam to do górki to stanęło, nie chciało iść. To jakby tak zapieprzę, muszę zwolnić. No, tak może być. Jak to cicho chodzi, kurczę. Jak tylko koło ciebie będę, to maskara. Pięknie.
Ale 60 to jest 60.
No i Marcin też mi pomoże po prostu załadować się całą belę, a ja będę to rozdrabniał od razu. No chyba bela powinna tam wystarczyć. Oj, oj, oj.
Ej, u mnie nawet wałek chodzi.
U mnie nie. Ale nie, jakiś kurczę bóg jest, bo po prostu jak ja ci włączyłem, wszystko było dobrze, to działało. Jak ty sobie włączyłeś, <coughs> sorry, to po prostu tobie nie chciało to coś działać. I się obawiam, czy to będzie za szybki odcinek, Marcin.
Nie wiem, o co chodzi.
<laughs> Ja już prawie kończę. Oni... Ja! Nawet nie wiesz, co zrobiłem.
Ale jeszcze jedno pole masz.
Uśmiejesz się teraz.
Właśnie widzę.
Wiesz, o co chodzi?
<laughs> Na pusto jechałeś. Znaczy z pełną belą.
Dokładnie. A jedna bela mi do ciebie uciekła na farmę.
Więc jeśli dobrze zapłacisz, to ci obornik tam, trochę dam ci obornika, gdy będziesz dobrze płacił. Bo tu pani drogi obornik strasznie, więc pamiętaj. No obornikiem się podzielimy spokojnie. Jakieś pole małe wywieziemy. Ja tam za tą szopą na bizona myślę zrobić sobie po prostu ziemniaczki.
Dobra, kup hol, kup hol.
Posadzić. Po co?
No kup.
Nie, po co tam się pchałeś? Teraz sobie wyjedziesz. Shift 4, 5, 6 sobie włącz i ci powinno.
Co?
Albo odpinaj ba... Kurde no.
Ale co mówię, żebym sobie włączył?
Shift 4, 5, 6, coś w tym stylu w traktorze. To jest jakiś napęd. Chyba. Wyjechałeś? Po prostu jeszcze spróbuj coś tam porobić. Odłącz sobie, włącz to nie wiem. Nie wiem, nie wiem, rób co chcesz. Jeśli będzie ostateczność, już ten hol ci kupię, ale to jest ostateczność. Nie będzie?
Poradzę sobie.
Co ty chcesz zrobić? Panie? Chyba nie chcę zarysować. No nie wierzę, no. Choć tak się ten fajnie jeździ, że sobie zapominam, że po prostu mam to wyładować.
Tylko się nie patrz teraz.
Patrzę. Ja jadę przed siebie. Nie, nie patrzymy, nie patrzymy, ja tutaj tylko...
Zamknij oczy.
Już skończyłeś? Skończyłeś? No czas spania. Skończyłeś czy nie skończyłeś? Mogę już patrzeć?
Jedź.
O, o. Wow, wyjechałeś. Piąteczka. Nie wyjechałeś. Tak?
Wyjechałem. Ja nie dam rady.
Okej. Wyładowuję. A ja miałem taką fajną modyfikację, ale to już na większą farmę. Taka bardzo duża farma. Modyfikacja, która po prostu masz prasę. I to chyba ktoś dopracował, ale to już modyfikacja jest na oficjalnej stronie Farminga Simulatora, wiesz? I od razu masz tak, automatycznie ci wyrzuca belę. Jeśli masz siano, to ci to wykrywa. I po prostu ci owija, od razu ci owija te siano, więc naprawdę super.
A to trzeba kupić tego moda, nie?
No nie, darmowy. Za darmo jest, naprawdę. Ja bym płacił za mody. To chyba mnie nie powaliło.
Ty, a gdzie on jest?
Co?
No ten mod.
Na Farming Simulator, na oficjalnej stronie.
Pewno znajdziesz, bo to jest GG. Jakbyś tego nie znalazł, to nie wiem. Kurde.
Poszukam. Nie wiem, o co chodzi.
Fajne, fajne, ale to jest, ale tutaj na Bolusiało to się nie nadaje. Dzisiaj sobie tak weszłem na... No, weszłem sobie tak popatrzeć, co tutaj się dzieje w całym farmingu. Weszłem sobie tylko na serwer. Tu gość grał tymi oryginalnymi maszynami na tej mapie, rozumiesz?
Serio.
No, śmiać by się chciał. Kupił tego New Hollanda i pojechał normalnie w pole i sobie kosił pole New Hollandem, ten kombajnem największy.
I to on w to mi z powrotem pojechał i skosił.
On kosił zaraz to pole, co jest za tą trawą, co kosiłem w poprzednim odcinku. Więc by się z gościa śmiać chciał.
A ty co robiłeś?
Poszedłem, zobaczyłem, że mam lekkie lagi i kazał mi tam podjeżdżać, ale mi się nie chciało. Jak zobaczyłem te maszyny, więc nie, jak nie ma modów, to powiedziałem, nie, odchodzę. Nie będę to patrzył.
Trzeba było to nagrać.
Ty. Maskara. Kurde, no nie. Chłopie, jak mi się to myli, ja jestem to wkurzony. Nawet nie wiesz jak.
Sprasowałeś już to pole?
No, pierwsze tak, zaraz drugie.
Zaraz będziemy ładować.
No, jedną belę, więcej tam na pewno. Zobaczymy, ile wejdzie chociaż. Na pewno tak się to robi, na pewno, na pewno.
Na pewno.
Nie wiem, w następnym odcinku ja nie wiem, co ja będę robił, muszę coś wymyślić sensownego.
Żniwo.
No, może. Albo sianokosy. Sianokosy, może siano, o, siano, o. Bo siano miało być w tamtym, ale no po prostu tej trawy było mało dla krów. A te kiszone gdzie się sypie, wiesz, mniej więcej.
No, plus minus wiem.
Gdzie?
Do tej obory.
Dobra.
Tak mi się wydaje.
Powinno tak. Fajne to, że musisz obornik sobie sam wygarnywać. To jest fajne. Tylko to jest to, że nie wjedziesz całym traktorem do obory. Bo się nie zmieścisz.
Dlaczego nie?
No nie zmieścisz się. Chyba. I tutaj sobie ziemnie...
Jak?
Tutaj...
Chyba się mieści.
No, tutaj sobie tak. Tutaj już mam pomyślany plan. To jest najmniejsze pole chyba. Więc ja tak tutaj myślę. Rozwalić potem zaraz obornik. Zorać to. Poczekać chwilę. Zbronować i posadzić ziemniaki.
No ja mam tam małe pole po rzepaku, też będę ziemniaki sadził.
No to widzisz, orkę zrobi się, będzie super. Nie, ja już na to tylko czekam. Czekam tylko na to, jak mnie to trafia, bo po prostu nie ma po prostu dźwięku, że jest jakaś bela gotowa, tylko jest jak jest.
Ja się za każdym razem mylę. Jak tam ci idzie? Już kończysz prawie?
No powiedzmy. 4 przejazdy.
Okej, ja mam 13 minut.
Tylko kto to będzie zbierał? Kto to będzie zbierał?
Marcin taki jeden. Nie wiem, czy znasz. Okej.
Chyba nie.
To szkoda. Kurde. Gość wszystko ci zrobi.
Sąsiad przyjdzie i pozbiera.
Kurczę, mam 96 i nie mogę... <clears throat> Kurde. Aż tu mi joki porobił. Zatrzymaj się! Zatrzymaj się. Dobra, stój. O.
Czekaj, czekaj. Odwrócę się.
Okej, chyba jak chcesz.
Na drugi raz to będę inaczej to ten kombajnował.
A, paski tylko. No, dobra, stój. Będzie idealnie. F12. Kliknąłem raz. Wyprostuj się trochę do przodu. O, stój. Może jest taki... Okej, dobra. Kurde, byłem... Tak, tur to podepniemy pewnie do mojego, okej?
No, no.
Która farma jest? Ta jest moja. Więc tur podepniemy do mojego.
To my przyczepę możemy do tego, co ja teraz biorę nim.
Chcę... No, moim, no, dokładnie. Ja chcę ci uświadomić, że ci paliwa brakuje. I jadę ci to odstawić na farmę.
Nie paliwo jest.
Ja sobie już podepnę od razu ten tur. Ale u mnie, nie, u ciebie, w twoim papaju nie ma, więc muszę to jakoś to stankować.
Szczerze mówiąc, to ja nie patrzę zbytnio na paliwo.
Kiedyś ci braknie, no i ja ci będę musiał holować, to będzie fajne. Realistyka. Okej, masz już pełnego. Już cię słyszę, że gdzieś jesteś. Gdzie ty jesteś? Tam. Jeszcze. Kończysz? No, ładnie podobne. What? Wow! Jakiego to ma buga?
Ale co?
Wiesz, jak mi teraz powietrze waliło, no.
Tu?
Nie mówcie, że takie coś tam ma. Ja już boję się tego dotykać. Nie, to już takiego nie ma.
Ej, co się stało?
Ej, pojawiłem się przed twoim tym traktorem. Jak klikłem o.
Ale co?
Jak klikłem o, to się pojawi.
Ale co? Pod co masz pod O?
Rozładuj prasę mam pod o.
No to dajesz O. Bo takie coś ma funkcję, że możesz sobie rozładować.
Ty weź mi to lepiej ten.
No czekaj, stój. Moc. Tool. Czekaj, stój, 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 stój. Okej, to już tyle. Możesz jechać. Siadę.
Dziękować.
To jest szybszy. Dawaj, ja jadę na skróty. Nie rozjedź mnie, proszę.
Ty, ale lag mam.
Co ja ci zrobiłem? Okej, to zostaw sobie gdzieś tutaj. I sobie siadę do mojego. Gdzie ty zostawiasz tę prasę?
Tutaj na razie.
No to dobra, wysiadaj. Cię wywalę w GTA. Dobra, idź tam, masz na farmie już gotowy ten, ja już tam podjeżdżam. Nareszcie te głośne dźwięki. Jak na to czekałem długo.
Ej, najpierw tamto pole tam.
No nie, tutaj masz blisko, bo to nie będziemy tego dzisiaj zwozić, wiesz?
A, dobra, dobra.
To zostanie na razie. Na razie to tylko to, żeby po prostu sobie to wziąłem.
Nie wiem, czy go nie będzie do przodu przewalało.
Nie mów, że trzeba być... No. Już tam zaparkował. No, dobra. Nie powinno, spróbuj.
Nie, jest dobrze. Czekaj.
Okej, jak to się teraz rozwalało? Otwórz drzwi. Dobra, dajesz tutaj. Podjadę ci tam.
Ale...
A to jedną, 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 ej.
A, dobra, czekaj. Dobra, spoko.
Panie, panie. Ty się dwie nie zmieszczą. Nie mów, że teraz tego nie zrobisz. Albo dobra, no załaduj jedną. A nie da się tak. Podnieś to jakoś, nie wiem, rób coś.
Czekaj, bo to się jakoś puszcza. Czekaj.
Chyba się
Bo to...
odklikiwało to, co przycisnąłeś, czyli nie wiem, co przycisnąłeś. Mogę spróbować, może tobie nie będzie działało.
Ty, no chyba nie, bo u mnie jak brałem, to nad i się odblokowywało chyba.
Coś to na singlu lepiej chyba działa.
No co jest?
Że kamera mi przeskakuje na twoją kamerę.
Jakieś... Jeszcze mi coś się teraz włączyło.
Coś zbugowany ten farming.
Oj tak, oj tak, oj tak. WTF. Czym ty te bele chociaż za ten?
Jechałem i się same wzięły.
Okej, chyba mam. Jest, dobra, chodź. Jedną, jedną weź. Jedną, rozumiesz? Jedną. Nie podjeżdżaj za daleko. Albo załaduj to jedną i od razu sobie wiesz co zrób.
Ale czym to odblokowałeś?
Z chyba, czy czymś. Tam pisze unlock coś tam. Jedną weź tylko, proszę. I tyle. I Z daj, albo coś tam było. Wjeżdżaj tu.
Tutaj przyjedź.
Majster, majster, zamknij.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No, nowe narzędzie. Tego nie rozumiesz. Serca. Czekaj, wyprostuj się najlepiej. A, takie coś.
Kurde. Czekaj, stój w miejscu. Nie ruszaj się.
Ty boksujesz, wiesz o tym.
Ty. Co jest?
No i daj, ja to mogę zrobić. Mogę ja to zrobić może? Może masz jakiegoś buga?
Proszę.
Okej, spróbujemy może. O.
Musisz od drugiej strony zajechać.
Albo ja to inaczej zrobię. Albo jak tak się nie da.
Bo jest Z teraz weź.
No i powinno.
Do góry widły.
Zamykaj to na X, na X, na X, panie. Masz takie coś na X.
Zamyka się.
I teraz to jakoś zmiel. Nie wiem, na B czy coś. Coś ich tam masz. Masz coś? Bo obraca.
Muszę rozłożyć tylną klapę, żeby...
Kurwa.
Czekaj, mogę spróbować? Daj. Bo mam idealnie, a nie wiem, o co im chodzi.
Ja tam tylko kultywator ogarniam.
Musisz to jakoś wywalić, nie wiem, spróbuj to. Odjeżdżaj, odjeżdżaj, odjeżdżaj i odjadę. Spróbuj to, nie wiem. No dobra, tak, tak, tak. I do tyłu. Jeszcze jednym już tylko. Nie no, jakie to patologia. No spróbuj teraz, no dajesz. Jest, chyba mamy to. Prostuj, jest, piątka. Tyle zabawy.
O, masakra.
Już która jest minuta? 24. To my się z tym męczyliśmy po... No nie!
What the fuck?
No nie! <laughs> Naprawdę no.
Czekaj, nie ruszaj.
Weź. Kurde. <laughs> Naprawdę. Już się cieszyłem. Albo... Ej, obcykaliśmy chyba sposób. Nie wiem, jak to się teraz... Nie wiem, jak to się teraz robi, po prostu.
A weź podjedź do koryta. Złóż tą klapę z tyłu.
No i co mi to daje? Nie, to przy tym był Martin... A może to ma być inaczej?
Mogę na chwilę?
Wiesz. Okej, przestań. Działa? Dajesz. Gorzej, to nie wypali, bo to jest źle położone, moim zdaniem. O, jest, jest.
Co nie, co nie.
No to chociaż coś, jakieś pocieszenie mamy. Wszystko. To wszystko było?
Wszystko, wszystko.
Gdzie to posypało? Tego nie widać chyba.
A weź na i chyba będzie.
I to będzie, co tam będzie pisało? Trawa, słoma, tak? Nie.
Słoma.
Magazyn, to jest magazyn, widok, zwierzęta, koryto, kiszonka, trawa, słoma, 2000.
Słoma, słoma, słoma.
Okej, to już poza odcinkiem, więc to chyba w tym odcinku było na tyle. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie i skomentujcie. A dzisiaj zajmowaliśmy się prasowaniem, no i wiadomo, ścieleniem krową i to zajęło nam najwięcej czasu. Więc to było na tyle, więc cześć i czołem, trzymajcie się. Siemaneczko!
Na razie. Na razie.